Wszystko co dobre kiedyś się kończy. Tak też jest z tym turniejem. Ale najpierw wielki finał. Pogoń Szczecin zmierzy się z Legią Warszawa w tym arcyciekawym meczu. Halo, witamy! Mam nadzieję, że nas dobrze słychać. Ze stadionu pozdrawiają Tomasz Smokowski oraz siedzący tu obok mnie Jacek Laskowski. Zapraszamy na mecz, który zdarza się tylko raz w roku. Na finał UEFA Europa Conference League. Pogoń Szczecin zmierzy się z warszawską Legią.
Tomku, atmosfera jest niebywała. Obie ekipy wiedzą, o co walczą. Liga Konferencji to...
Czy trafi do siatki? Super! Piłka wciąż w boisku! Tak, wyglądało to całkiem, całkiem, ale nic z tego.
Co za niefart. Mogli objąć prowadzenie. W piłce potrzeba także trochę szczęścia, inaczej kończy się tak jak w tej sytuacji. Rozczarowaniem.
Zagranie za linię obrony, niebezpiecznie. Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Ładna, a przede wszystkim skuteczna interwencja. To musi być bramka! No i zobaczymy, czy stworzą sobie dzisiaj jeszcze podobne sytuacje.
Drużyna przeciwna na pewno będzie od tej pory bardziej czujna.
Zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Luquinhas. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. I czy będzie gol? Uderzył tak mocno, jak niecelnie.
Może następnym razem, choć szkoda tej okazji.
Uwaga, prostopadłe zagranie teraz. Uwaga, doszedł do prostopadłego podania. Tak, gol! Mamy otwarcie wyniku w tym finale.
No, teraz nam się tutaj dopiero zrobi mecz. Myślę, że możemy spodziewać się kolejnych bramek. Ależ udało im się ich rozpracować i zyskać przewagę liczebną. O wiele spóźniona reakcja obrony i niestety, jak się traci głowę z tyłu, łatwo o stratę bramki.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Uwaga, strzał! Bramka! Powiększają prowadzenie i mogą teraz uspokoić grę. Ciekawe, czy i jak odpowie przeciwnik. No w końcu to jest finał.
I na powtórce widzimy, jak znajduje się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i pewnie wykańcza tę akcję z bliska.
Na razie dwa zero. Dobra presja teraz, mają piłkę. No to teraz strzał z gatunku do zapomnienia, Jacku.
Tak, można było tu uderzyć lepiej albo choćby to rozegrać.
Świetnie go teraz wypuścił. Źle teraz było to rozegrane. Ładnie, za plecy obrońców. Co teraz zrobi? Tak, proszę państwa, to jego druga bramka w tym spotkaniu. Ma naprawdę ogień w nogach.
Na tej powtórce widać, jak dobrze wykonana była ta akcja. Nie ulega presji, znajduje miejsce mimo starań obrony i strzela piękną bramkę.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Zaczynamy grę w drugiej połowie. Po kiepskiej pierwszej odsłonie Legia musi postawić wszystko na jedną kartę, jeśli chce powalczyć o korzystny wynik. Dobry odbiór piłki, ale w aut. Legioniści oddają piłkę. Uwaga, wychodzi sam na sam. Jest kolejna bramka! Powiększają przewagę do czterech goli.
Teraz możemy jeszcze raz przyjrzeć się ostatniej fazie tej akcji bramkowej. No właśnie, to była dwójkowa akcja i można było sobie wybrać, kto umieści piłkę w siatce. Bramkarz bezradny słowem, to musiał być gol.
Mamy już zatem cztery do zera. Bartosz Kapustka. Może coś być z tego podania. Wspaniała interwencja! To powinna być bramka.
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Teraz z rogu na jedenasty metr. Zanosiło się, że będzie groźnie, ale obrońca popisał się teraz świetnym odbiorem. I co? Strata wojskowych. Znakomite zagranie na dobieg. Dobra okazja na bramkę. Musi trafić do siatki. Bramka, proszę Państwa! Tym samym ma już na koncie hat-tricka. Jest dzisiaj w kapitalnej formie.
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiła obrona.
Powiększają przewagę pięć do zera. Kapustka. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Świetne teraz prostopadłe dogranie. O, ma teraz autostradę do bramki. Tu wciąż jest groźnie. Rzut rożny dla Pogoni. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Czujny blok. Ta wrzutka mogła być groźna. Kapustka. I teraz dobra okazja do kontry. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Niemiłosiernie teraz spudłował. To nie było nawet blisko bramki. A tak się dobrze zapowiadała ta kontra.
Doskonale ją rozegrali. Obrońcy ledwo się obejrzeli, ale bez dobrego wykończenia to wszystko było na nic.
Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Groźnie! Może strzelać!
Pięć minut do końca meczu, a wynik taki, że naprawdę trudno będzie tu cokolwiek zmienić. Naprawdę dobra próba. Uderzył potężnie, ale niestety dla siebie niecelnie. Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym. Koulouris. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Twarde wejście, ale skuteczne. Jest potwierdzenie. Będziemy mieli dwie minuty doliczonego czasu gry. Wychodzi na czystą pozycję. Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbiegać.
I oto mamy ostatni dziś gwizdek, szanowni państwo. Losy pucharu są rozstrzygnięte. Już wiemy, kto wzniesie trofeum. Autentyczna radość.
Trzeba przyznać, Tomku, że wygrała drużyna lepsza, ta, która lepiej poradziła sobie z napięciem i stawką tego spotkania. Za swoim ogromnym wysiłkiem zapracowała na ten triumf.
Zabawa trwa. Proszę popatrzeć.